Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Krokol, ale kolejny odcinek z Batmaneczka, takiego pięknego, cudownego. Yy, fin, pikuś, glancuś, tu, por favor. Oj, się wywaliłem. Yy, teraz yy, walimy yy, kolejny odcinek z walenia robota Jokera. I standard. Na tym polega w sumie ta, ta część. Yy, tym razem próbuję Sky Tower rozwalić, więc zobaczymy.
Further details are
Najczęściej w oshustwa elektryka użył światło dzienne.
with confirmation
Wiemy już, że za hamulcowy używa ten najgłupszy. Rzecznik policji w Gotham zaprzecza sugestiom, że mundurowi powinni przejrzeć plan miliardera.
denied that
Używany olbrzymią białą twarzą, zielone włosy i szeroki uśmiech wymalowany na jego twarzy. Funkcjonariusze nie zdołali jednak odkryć prawdy, a przyczyną ich nieporadności był gaz Jokera. Tak, zdecydowanie! No, no. O kurde. Hm. Dzięki.
Go yet.
Jeszcze nie powiedziałem. A nie mi to w głowie. Nie, nie słyszałem, co ona to powiedziała, nie doczytałem, przepraszam.
Why is a giant robot?
A, czemu jak wielki Robert się na skrętem?
Giant robot?
Wielki Robert!
Follow me.
Rozwalmy!
I, uh, know my way around.
E, ten miejsce, kiedyś tu byłem. E, to, to, no, to, tak. O, to teraz będziemy jeszcze cyborgiem grać i tym. E, zieloną latarnią. Ciekawe, tym jeszcze panami nie grałem. O, zielona latarnia lata, a ty? Cyborg. Cyborg jest magnetyczny. Mm, ciekawie. Aczkolwiek mi to nie pasuje, w sensie, bo robot, magnes, ale on chyba nie posiadał, kojarzę takich ogólnie umiejętności. Więc yy, szczerze nie wiem. Ale co, lecimy. Powiem wam ogólnie, że ostatnio jakoś mam taki dziwny humor. Jakoś niby jest okej, wszystko jest git, ale jak, jakoś taki coś, coś wewnątrz tak, tak się trzyje, jakby nie było, niby okej. I najgorsze jest to, że do końca nie wiem co. To taki problem. Dobra. Zielone klocki to latarnia.
E, dzisiaj byłem jeszcze na wycieczce w szkole. Miałem wycieczkę... O, no to żem zdupił. Wycieczkę szkolną do kina. E, na łyżwy jeszcze tam był. Ja nie, nie jeżdżę na łyżwy, ja się, ja się trochę cykam, szczerze powiem. Nie mam do końca pewności do tego. Bo ostatnio y, kilku, kilka osób, w sensie ostatnio, jedna osoba, którą, y, że tak powiem, znam, y, coś zrobiła na tych łyżwach, dlatego tak, tak lekkie mam przestrogę, tak powiem. Ale, ale no. O kurde, ale to jest dobre, ty. Taką pięścią wali o podłogę. Fajne. A cyborg jest silny? Jest silny. Strong man, let's go. No, i tak mi coś, coś na, na żołądku tak też mi dzisiaj jakoś jest nie, nie najlepiej. Ale kurczę, nie mam nagranego odcinka, jakoś najgorzej się nie czuję. No stwierdziłem, że nagram. A zobaczymy, jak, jak jutro będzie. Mam nadzieję, że, że nie gorzej, tylko wręcz przeciwnie, że lepiej. O kurde. Ile ich tu jest? Pyk. Króciutko z nimi, tak o. Dobra, tu będzie strój dla Robina. Obstawiam, że zamrażający, bo skoro to jest woda, trzeba będzie zamrozić wodę, więc zamrażający. Pewnie, że tak. Ja ten tak czasem, czasem mi się inteligencja e, zdarza, czasem inteligencję mam e, w, wrodzoną, może kto wie. <laughs> I no, e, w tym tygodniu oczywiście się już Isaac nie pojawił, jak mogliście zauważyć. I ogólnie jestem, chciałbym wam jeszcze dodatkowo bardzo podziękować za poprzedni tydzień, że tak powiem, ponieważ odcinki w poprzednim tygodniu były, zrobiły masywną liczbę wyświetleń. Praktycznie prawie każdy odcinek przekroczył, yy, no poza Isaaciem oczywiście, Isaac zrobił chyba prawie dwadzieścia coś wyświetleń. Ym, tak Hogwarts Legacy i Batman zrobiły ponad sto wyświetleń, a Minecraft zrobił prawie dziewięćdziesiąt wyświetleń, co też jest dosyć dużym wynikiem. Więc powiem szczerze, że jestem mega zadowolony i chcę wam jeszcze raz bardzo podziękować. Jesteście niesamowici i mam nadzieję, że to się tylko będzie powtarzać. <laughs> Ale no. Ile pieniędzy? Kurde. Jeszcze mini stawik? Takie rzeczy? A jeszcze? Coś jeszcze dostanę? Chyba nie. No to w dupie. Dobra, pytanie, czy ja tu dam radę? Oho! O!
O, no to ciekawe. Wypierdzielaj. I drugi. Też oczywiście. To dam radę, myślę. Pięknie. I tu, skoro magnes, to obstawiam, że cyborg. Zgadza się. Albo zielona latarnia. Zielona latarnia po prostu latać umie, no to to też się zgadza. Nie można powiedzieć, że nie. Ale w tym przypadku akurat cyborg był pod, bardziej potrzebny. E, ogólnie, jeżeli to jeszcze oglądacie, a jest dopiero po, lekko po ósmej minucie, myślę, znaczy po siódmej, e, to jestem bardzo ciekawy, mm, co uważacie, że jaka powinna być następna e, gierka, jaką byście chcieli zobaczyć z Lego, bo raczej taką planuję. Ewentualnie y, z takich innych gierek to na pewno jeszcze będę planował jakiegoś Raymana. Mm, tam były kilka serii. Crash Bandicoot był całkiem ciekawy. Kangurek Kao. I raczej myślę, że ten. Mm, tam była jeszcze jedna taka gierka. Pancerz, który rozwala metal. PogChamp. Kurczę, jak ta się gra nazywała, co jeszcze chciałem? A, Skylandersy, oczywiście, że tak. Skylandersy to też jest gierka, która bardzo lubię i myślę, że też będzie... Przepraszam was. Mm, też myślę, że będzie ogólnie bardzo y, fajna. Bo uważam, że ogólnie mało osób ją zna, a ona jest dosyć naprawdę ciekawa jak na to, co oferuje. Więc kto wie, chętnie, chętnie ją obczaję, chętnie ją zagram i może akurat wam się spodoba, może komuś pokażę tę gierkę i będzie chciał w nią pograć. Z góry ostrzegam, że raczej w takich zwykłych sklepach ją nie kupicie, będziecie musieli raczej szukać używki i na starsze systemy. Na peceta nie wiem w ogóle nawet czy jest. Na jakiś Xbox trzysta sześćdziesiąt, ewentualnie na One. Ewentualnie. To raczej powinno pójść. Dobra. Cyborg jest super silny, to on ma te... Uwielbiam tutaj postacie super silne ogólnie, że tak powiem. Bo mają... Jak uderzają taką podłogę, to mają ten taki okrąg taki, który, kurczę, to wszystko tak rozwala i to, to moim zdaniem jest super. Bardzo to jest overpowered, nawet bym mógł powiedzieć trochę. Dobra. Oczywiście elektryczność. Bierzemy prąd. I Batman z tym na prądzie też jest tak, ma ten promień, tylko właśnie jeszcze dodatkowo e, jak to się nazywa? Dodatkowo ich elektryzuje, nie wiem. Chyba dobrze powiedziałem, elektryzuje.
Dobra, no to, czy to, czy to ważne, co on robi? Bije. <laughs> To chyba najważniejsze. E, dobra. Znowu zielona latarnia będzie potrzebna, ale... Git. Git, git. Dobra. Co tym razem zbudujemy? Ja stawiam na, nie wiem... Samolociki widzę. Z jakimiś bombami. To coś rozwali. Czemu one nie wypuściły tych bomb? Tylko po prostu w coś wleciały. To bez sensu były te bomby w takim razie na spodzie. Głupie. Głupie. Napierdzielanko, let's go. Kurde. To już wygląda, szczerze wam powiem, jak jakaś z ostatnich walk. Mam nadzieję, że nie jest, bo to tak w sumie nie powiem trochę szybko. Buduj to. O, dziękuję. Co to jest? Autko. Autko, let's go. W co? W, w niego. Też spoko. Dostał autem. Tako. I po, po, po typie. Lecą. Pyk. Jakiś lag był? Dobrze. Dobrze, że nie wyrzuciło. W sensie nie, że dobrze, że lag, tylko dobrze, że nie wyrzuciło mnie z gry. Tak myślę, że też by się mogło zdarzyć. Ty, odleciało. Śmieszne. Dobra. Batmanik oczywiście. Pyk. Prąd zabrany i Robinek bierze kombinezon, w którym wsiąknie płyny. Chociaż bardziej je chyba wy, wypuszczę, zgaszę, cokolwiek takiego. Wypierdzielać. Kończy mi się, aczkolwiek chyba dałem radę. Chyba na pewno. Dobrze. Dobra. A czy ty też możesz to ciągnąć? Nie, ty nie możesz tego ciągnąć. Nie jesteś taki silny. Chociaż i mógłby się wydaje, jak tą swoim pierścieniem całym. Też jeszcze do, też aż tak się nie znam na D C, więc, więc nie stwierdzę, czy on może by nie, nie miał takiej możliwości, też polegało to na jego sile. Nie wiem. Nie kłam, nie chcę kłamać, tak wam powiem. Nie chcę kłamać. Tak na wszelki wypadek. Dobra. E, co tu muszę zrobić? Tutaj ewidentnie muszę zgasić.
Czy jest to jakaś woda, którą mogę uzupełnić? W jakikolwiek sposób? Czy muszę się wrócić po strój i to jest jedyne... Tu coś jest. Jest woda. No to nie ma problemu. To mi się wydaje, że ten strój raczej będzie... Po coś on tu był. Nie. Nie tylko po to raczej myślę, że... Tego nie widzieliście. Raczej nie tylko po to, żeby tamto... Z... Tego też nie widzieliście. Wypierdzielaj mi z tym cokolwiek to jest. Czemu ja tego zniszczyć nie mogę? No nie, no co to jest? Umiem to zniszczyć? Nie umiem. Dobra. Polecę tam zieloną latarnią, a oni niech przyjdą. Będzie prościej. Funkcjonalniej. Milej. Dobra, gasimy. Teraz pan y, Batmanik zasila to, albo przesila nawet. Nie, zasila raczej. Oła. Okej. Mogę to wziąć? PogChamp, wziąłem. Teraz mam prąd. Się bokiem ustawił. Nawet na, to tak, tak pod miniaturkę bym powiedział. Się ustawił chłop. To się możecie spodziewać, co, było, co będzie na miniaturce. <laughs> Chociaż, chociaż jeszcze zobaczymy, czy nie będzie czegoś, że tak powiem, ciekawszego z cutscenek do wzięcia. Bo to takie, takie zbyt oczywiste i zbyt proste. Dobra, w co mogę ci strzelić? Kurde. Trafiłem. A weźmy tą zieloną latarnię i tam polećmy. Tam coś, tam coś do góry jest. Widzicie, kurczę, wiedziałem. Pyk, pyk, uratowany pan. Dzień dobry, dziękuję za pieniądze. Przyjemność po mojej stronie oczywiście. O! Mini zestaw nawet, tego się akurat nie spodziewałem. Szczerze. Czy mogę coś z tego zbudować? Domyślam się, że nie w takim razie. Dobra, to strzelamy znowu.
Wskakuj. Strzelaj. Dobrze. Teraz raczej mogę zbudować, myślę. Zniszczył mi to, no to się w sumie mogłem tego spodziewać. Dobra. Wypierniczać mi tu. To był trickshot. Dobra. Budujemy. Co to jest? Pociąg! Ciu, ciu! Ciu, ciu! I pyk! W brzuch. Spadł. Git. Lecimy za nim, widzę, więc idziemy go dobić. Skacz, skacz. Nie cykaj się, nie ma czego. Mm. O kurde. Ale po... O, to się przyspieszyć, okej. Nie. Nie, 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 nie. Co to tam strzela? To tam... A to Joker strzela. Tak to wygląda przynajmniej. Tak, Joker. Cześć, Joker. Znowu? Gdzie już z tobą walczyłem to nie raz. I na czym to polega? Ktoś mi wytłumaczy? Pik. A, i znowu ma... Przyspieszył. Bez sensu. Powiem tak. Pomimo wszystkiego długi ten budynek. Weźmy Batmana, bo to jednak jego wróg, że tak powiem. Ała? Bez sensu. Mogę ciebie? O, mu patrz, baluna, baluna mu przebiłem. Tak mu też. Haha. Beka z nich. Dobra, czy teraz dolecę już do niego? Tak mi się wydaje. Ta, dolatujemy. Dobra, rozpierdzielamy go teraz. Pyk, kurde wariatuncio. Trzeba tam jakoś wskoczyć. Pyk. Jak, ja nie rozumiem, na jakiej zasadzie to polega. Czy ja muszę mieć farta?
Masz. I get you, I got you. Łatwiutko. Dobra. No, no co, ostatni raz teraz to robimy. To jest dłuższy poziom. To już jest taki ciekawy. Dobra, znowu przebijamy balony, tak o. To są pieniążki zawsze, nie wiadomka. Pyk! Beka z typa. Pyk. Nie trafiłem, nieważne. Ty. Pyk! Kurde. Pyk. Pyk. Kurde, blaszka. Pyk, kurcze, blaszka. I ostatni. Chodź tu. Dobrze. I lądujemy. Jeszcze jeden. I teraz lądujemy na bocie. I tyk, tak o. Króciutko. Dobra, to niech teraz cyborg się wykaże. A jeszcze był Flash. Nie? On, on jeszcze nie zdążył. Jak? Czemu on nie zdążył przyjść? Przecież on jest szybki, szybki, to on powinien być... Spodziewałbym się, że on będzie jakiś, że tak powiem, jeden z pierwszych, który tu przyjdzie. Chodź tu. No i co? Aha! Się czujesz? Krótko z typem. I co teraz? Eee, szybciej! Dawaj, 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 dawaj. O, platforma. Ała. O, jest. Ten szybki, jak on się... Flash. Trzyma się. Zroz... Na... Naprawione. Nie wierzę w wieżę. Dobra, krótko. Mamy cyborga. Mamy Green Lantern. Git. Wydaje mi się, że następny poziom to może być już ostatni poziom. Przynajmniej tak kojarzę. Nie mam pewności, ale tak już też to powoli ta historia zaczyna wyglądać. Teraz tylko go dobić i po, po sprawie. No. Więc piszcie w komentarzach, jaką grę chcielibyście na następnym. E, postaram się ogarnąć. Dodatkowo w kolejnym odcinku e, też to od razu powiem. Ponieważ skoro już się Batman kończy, to w sumie zacznę go na streamach może streamować od przyszłego tygodnia. No. I zobacz, będę co jakiś czas wrzucał tutaj zapisy. Po prostu. Taki jest plan. Tak uważam.
Dobra. Robocik leży. Ledwo, ale leży. <laughs> A ja dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zap- Zapraszam na Twitcha, Discorda, Instagrama i TikToka oraz do subskrypcji tego kanału. Widzimy się już w kolejnym odcinku. E, jutro nie ma nic, e, w sobotę z Minecrafta. Do zobaczenia i cześć!